Jest gatunkiem, który od wielu wieków mieszka w Europie. Od dawna żyje wśród ludzi i przeważnie wie, czego się po nich spodziewać. Dziki królik Oryctolagus cuniculus najchętniej osiedla się w miastach, tuż obok nas.
Siemano, z tej strony Króliczki.
Ta, nie brzmi za męsko, ale mniejsza.
Jesteśmy tu, by powiedzieć trochę o elektrośmieciach.
Co to jest?
Stary sprzęt elektroniczny, którego od dawna nie używasz, a wciąż trzymasz w domu, a także zużyte baterie. Nasza ekipa powstała, żeby właśnie takie śmieci zbierać i poddawać recyklingowi. Tak więc, jeżeli masz graty tego typu, chętnie je przyjmiemy.
Ponieważ jest to dziś spory problem. Sprawdź to.
Odpowiedzialność! Ha! A co to jest właściwie, że narzucacie prawa mi?
230 metrów. Wysokość Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Wyobraź sobie, że tysiąckrotność tej wysokości stanowią telefony ułożone jeden na drugim, które co roku wymieniamy na nowe.
Rocznie w Polsce produkowane jest 300 tysięcy ton zużytego sprzętu. Most Łazienkowski w Warszawie waży 3 razy mniej.
Wieża ustawiona z telewizorów, które wymieniamy co roku na nowe, ma wysokość Mount Everest, tylko że 50 razy wyżej.
Do roboty, ziomek. Zespół Szkół Elektrycznych najlepszą szkołą na Opolszczyźnie.
Zaufaj mi, przygoda szybko.